Tak więc dzień dobry, witam serdecznie każdego na YouTubie i każdego na live, kto ogląda, a dziś plotkareczki. Proszę Państwa, 11 minutek tak naprawdę ten książulo obnażył lokal Friza. O, to lubię. Łapka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, jak kradniemy, kradnijmy z klasą, proszę Państwa. Bądźmy dżentelmenami i damami i zostawmy coś po sobie. Włączcie w tle ten materiał. Wysyłam wam go oczywiście jeszcze na live. Włączcie, wyciście, oglądajcie go razem ze mną, ale żeby tutaj plotkareczki zarabiały, bo być może w przyszłości mnie nie pozwą. Kto wie, kto wie. I lecimy, proszę Państwa. Zobaczę, czy jeszcze... A, ściszyłem sobie, bo mi jebło w uszy, jak zresztą zwykle.
Viral Kebab należący
Dobra, trochę, trochę głośniej, bo już przesadziłem.
do Friza i Przemka Pro.
No, dobra. Jedziemy.
Viral Kebab należący do Friza i Przemka Pro jeszcze dobrze się nie otworzył, a już został prześwietlony przez książula, który zauważył pewne nieścisłości. Murcix postanowiła odpowiedzieć na zarzuty dotyczące jej książki i odniosła się do niemiłych komentarzy o jej sylwetce, a dodatkowo Lexy zdradziła nieco więcej na temat swojej aktualnej sytuacji miłosnej.
Okej. A to Lexy nie była tą taką mocno religijną i szczerze seks to dla niej mógłby być po ślubie?
Jak zapewne
Czasem? To nie było to? Co robisz na co dzień poza YouTube'em? Krzysztofie, ja sobie pracuję na kuchni jako zwykły robol, taki najniższego sortu po prostu, więc jestem zwykłym robolem. Pracuję sobie na kuchni.
dobrze wiecie,
Zwykła, normalna praca, ale bardzo dobra, ja ją lubię ogólnie.
uczestnicy
Chuja mnie nie robią z kasą, kasa zawsze na czas, to jest bardzo ważne. No.
programu Taniec z Gwiazdami mają opcję zapraszania wybranych przez siebie gości na widownię i tym razem Marysia Jeleniewska zaprosiła do kibicowania Lexy. Z racji na to, że były tam obecne media, sytuacja została wykorzystana przez Damiana Glinkę, który zadał jej kilka ciekawych pytań. Zważając na doświadczenie muzyczne, które zresztą miało bardzo dobry odbiór, postanowił zapytać o to, dlaczego dotychczas nie pojawiła się na jednym kawałku ze swoją dobrą przyjaciółką Fagatą.
To ty jak tak spoko nawijasz, to dlaczego nie ma duetu?
Wiesz co, Agata chciała zrobić duet, może kiedyś zrobimy, ale mi nie pasuje ten wizerunek, w który ona idzie i rzeczy, o których ona często rapuje. Akurat ta piosenka, o której ja, Wow, tam nie są aż tak wulgarne rzeczy, ale na innych piosenkach Agata potrafi być bardzo wulgarna i to jest bardzo niespójne ze mną, więc nie widzę na razie tego duetu. Może kiedyś właśnie jak
A od kiedy ona jest taka właśnie, ale ona mówiła tam w podcaście, pamiętam, że ona tam religia i te sprawy, no nie wiem, ciężko mi w nią uwierzyć, w jej słowa, bo Lexy, kurwa, jakoś tak dziwny, mam gdzieś z tyłu głowy, że ona po prostu zawsze w chuja robi, nie? I teraz po prostu idzie w ten niby taki dobry wizerunek, że ona porządna dziewczyna, ale nie wydaje mi się, żeby taka była.
coś by się troszeczkę uspokoiło. Ona o tym zresztą wie, rozmawiamy o tym, ale na razie życzę jej powodzenia w jej solowej karierze, idzie jej super, więc fajnie.
Strasznie cicho gada w ogóle.
Pytanie zdaje się być uzasadnione, biorąc pod uwagę fakt, że Fagata w dużym stopniu zaangażowała swoją inną psiapsi, Natalisę.
Cześć, Najka, witam serdecznie.
Lexy przyznała, że nie chodzi o to, że Fagata robi beznadziejną muzykę czy coś tego typu, bo uważa, że definitywnie powinna dostać nominację do tegorocznych Pop Killerów, a chodzi o wizerunek, jaki kreuje nie tylko jako influ, a właśnie przede wszystkim jako raperka.
Ni chuja.
Bo trzeba przyznać, że jej teksty są całkiem kontrowersyjne. Lexy przyznała,
No jak kontrowersyjne. Obciągałam temu i tamtemu, coś tam siadaj na mnie, jaba daba. Co jest takie kontrowersyjne? No nie, bez przesady po prostu. Co śpiewa kurwa o kutasach i hajsie. Cześć, słodziutki przystojniaku, buźka rawry. Jeszcze takiego przywitania to ja nie miałem. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. <laughs> Aż mnie normalnie, <laughs> aż mi się ciepło zrobiło. <laughs> Taka odpowiedź ci pasuje. Witam serdecznie. Dobra. Gej. Witam serdecznie. Sandra, Lexy, jestem religijna, też Lexy, ja lubię patologię. A ona jest fanką dymów i patologii. Pamiętam tego shorta.
że na niektórych piosenkach Fagata jest naprawdę wulgarna,
Spod konina. Szkoda nie wypinać. Ale wchodzi w ucho, nie?
co nie jest za bardzo zgodne
Wchodzi w ucho. Tak debilny tekst, ale kurwa wchodzi w ucho przez to. Że jest tak debilny, to od razu go zapamiętałem. No prawie od razu. Trochę mi zajęło, zanim zapamiętałem.
z jej osobą i na ten moment się na to nie pisze, ale nie wyklucza tego w przyszłości.
I będzie już niedługo.
Kolejnym
Ja jestem Lexy, super dupka spod nie wiem czego. Baba, baba, coś tam, coś tam.
tematem, jaki
Religijna ze mnie dziołcha. <laughs> Mówię wam, będzie, będzie.
podjął dziennikarz, to kwestia związku Lexy i jej spraw miłosnych. Zapytał o to, jak długo influencerka jest singielką, a jak pewnie sami dobrze wiecie, od naprawdę długiego czasu nie zdradzała nic na ten temat. I właśnie tutaj mocno zaskoczyła swoją odpowiedzią, bo stwierdziła, że od około 2 tygodni. Dodała, że ciągle schodzą się i rozchodzą, nie mogąc się ostatecznie pożegnać.
To jest taka relacja, kurczę, ja powinnam pewnie z terapeutą o tym gadać, a nie z tobą na wywiadzie, ale to jest taka relacja, wiesz, że raz tak, raz nie, no nie toksyczna, od tego daleko, ale taka relacja, że po prostu nie możemy się rozstać, a powinniśmy.
Aczkolwiek spokojnie, spokojnie, nie jest to toksyczna relacja.
Aha.
Chociaż według internautów brzmi
No nie wiem, no ale to brzmi jak toksyczna relacja. No jeżeli rozchodzicie się i schodzicie co chwilę, nie powinniście ze sobą być, ale jednak jesteście, to czy to nie jest definicja toksycznej relacji?
Bo wydaje mi się, że tak, no. No ale ciortem. Ona jest fanką dymów i patologii.
Brzmi to jak książkowy przykład toksycznego zachowania, co właściwie mówiła sama Lexy jeszcze w walentynki.
No tak.
Szybka wiadomość do wszystkich dziewczyn, które spędzają dzisiejszy wieczór same. Girl, pamiętaj, lepiej spędzać ten wieczór sama, niż z jakimś toksycznym chłopakiem obok. Uuu.
Miałam pewne przemyślenia po zobaczeniu tego fragmentu wywiadu i jak później zauważyłam, widzowie też wysnuli pewną teorię.
Sztuczne.
Ona bekę ciśnie. Uwielbiam, jak Lexy troluje. Jestem pewna, że ona żartuje. Jestem ciekawa, czy dziennikarz też miał takie przeczucie, czy po prostu złapał przynętę i drążył dalej, żeby wyciągnąć jak najlepsze ploteczki.
Mhm.
Lexy nie wyjaśniła nigdzie tych słów, więc teoria zostaje tylko teorią. Ale jeżeli pojawi się jakakolwiek aktualizacja, to oczywiście
Jak se troluje, to niech se troluje, w dupie to mam, szczerze mówiąc.
o wszystkim Was poinformujemy.
Dawaj mi książula i Friza.
Także subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie.
To tu? Nie, Murcix jakaś. Dobra.
Całkiem niedawno mówiłyśmy Wam o wypuszczeniu książki przez Murcix, więc jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, o co chodzi, to zapraszam do nadrobienia, bo jak się okazało, wywołała tym całą masę kontrowersji w przestrzeni medialnej.
Co ty pierdolisz?
Influencerka postanowiła
To co ona tam... O, to lubię. Ta dziewczyna jest zajebista ogólnie. Polecam gorąco jej kanał, tylko nie pamiętam, jak się ten kanał nazywa. Ale polecam gorąco, dziewczyna jest super, nie? No jest tak zakręcona, ale tak się miło ją ogląda, że cholera jasna, obejrzałem prawie, prawie, bo pewnie coś powstawiała przez te parę dni. Prawie wszystkie jej vlogi obejrzałem, nie? Super są.
odnieść się do tej afery nieco szerzej w najnowszym odcinku pod tytułem Czy mam kontakt z Marcysią? Nie odpowiesz, pijesz szota, który oczywiście nagrała ze swoją podcastową współprowadzącą Klaudią Sadownik. Jak sam tytuł filmu sugeruje,
O, no. Klaudia Sadownik. Polecam gorąco, bardzo miło się jej słucha, ma fajne vlogi. Jest potwornie zakręcona, chaotyczna, ale ma taki vibe zajebisty, nie? Cześć Derska, witam serdecznie, więc polecam.
format polega na zadawaniu trudnych, kontrowersyjnych pytań, na które dana osoba albo odpowiada, albo pije szota. Oczywiście, jak podkreśliły, nie alkoholowego, tylko takiego ostrego z sosem tabasco. Tego typu filmy były bardzo popularne na jej kanale jeszcze za czasów ekipy.
O?
Pierwsze pytanie wprawdzie nie odnosi się do obecnych dram, ale na pewno jest to kwestia, która zastanawia wiele osób.
Jezu, ale te dziewczyny się zmieniły, nie? Chociaż ta jest tak, jak była, tak jest, ale Wersow to jest tragedia. Matko boska, jak ta Wersow dobrze... No nie mogę przeżyć po prostu, że ona się tak... No jej ciało, niech sobie robi dziewczyna co chce, to nie jest tak, że ja jej bronię. Ale jest mi szkoda, że tak ładna dziewczyna zrobiła z siebie, no, czupiradło, nie? To jest mi naprawdę szkoda, że jest takim przykładem dla młodych dziewczyn, które są urodziwe, ale wkręcają sobie, że wiecie, że są brzydkie i tak dalej. A tej pani nie znam, nie wiem, kto to jest i czemu ma fioletowe włosy. A to jest ta typiara, nie?
Otóż czy nadal utrzymuje kontakt ze swoją ekipową koleżanką Marcysią.
A Marcysia, okej.
Jak się okazało, między nimi nie ma żadnej spiny, jednak już nie utrzymują ze sobą kontaktu. Przez to, że naprawdę długo nikt nie widział ich razem, niektórzy wysnuli teorię, że tutaj musiał pojawić się konflikt, ale jak mówi Marta, nic takiego nie miało miejsca i po prostu każda poszła w swoją stronę.
No nie mamy kontaktu, nie spotykamy się, ale nie ma też żadnej spiny.
Okej.
Mamy gdzieś tam grupę, taki
Taki neutralny.
W kolejnych pytaniach pojawiło się to dotyczące ostatniej fali komentarzy na temat sylwetki Murcix.
neutralny kontakt.
Pod zdjęciem, które dodał Łatwo Gang z żartem, że
A co z nią nie tak? No, chyba w ciąży jest, nie? Tak trochę wygląda. No, to chyba dobrze, nie? Powinna się cieszyć.
wróciła stara ekipa. Dosłownie
Marcysia to ta od Friza chciał zobaczyć jej X, X. W sensie cycki. A, bo to są cycki. Chyba tak. Cześć Asence, witam serdecznie. Dziewczyna chyba w ciąży jest po prostu, albo po prostu tak stanęła dziwacznie. Też ma brzuszek. Tam się sracie ludzie.
żartem, że wróciła stara ekipa. Dosłownie prawie cała sekcja komentarzy była przepełniona paskudnymi komentarzami, mówiącymi właśnie o tym, że Marta przytyła, sugerując, że jest w ciąży.
Czy to nie są jakieś to są straszne komentarze? Marta w ciąży? No ale... Jezu, straszny komentarz. Murcik w ciąży? Zapytanie. O Jezu, potworny komentarz. Chyba pojadła. No to już gorzej. No ale co? No i co z tego? A zajebiście wygląda. Nadal jest zajebista. Ja może dlatego, że ja po prostu lubię większe kobiety. To jest może to.
Marta przyznała, że ta sytuacja bardzo ją dotknęła i dosłownie wszędzie czytała komentarze typu Murcix w ciąży, chyba pojadła.
Czemu?
Twierdziła też, że komentarze były bardziej sugerowaniem jej, że jest gruba, niż ciekawością o ciążę, co jest dla niej abstrakcyjne, bo samej siebie kompletnie nie widzi w ten sposób. A jeśli chodzi faktycznie
No i bardzo dobrze, jebać tych ludzi, kurwa, nie?
o założenie rodziny i o to, czy planuje ją w najbliższym czasie, to stwierdziła, że nie jest jeszcze na to gotowa i w najbliższych latach raczej nie ulegnie to zmianie. Z odcinka dowiedzieliśmy
Okej, czyli nie, no to po prostu tak stanęła dziwacznie i tyle. Boże, kochane ludzie to są naprawdę upierdliwi. Wy, kurwa, grubego człowieka nigdy chyba nie widzieliście, naprawdę, bo... Dajcie spokój, ale ja nie uważam, żeby to było strasznym komentarzem, że ktoś jej, że w ciąży, bo na tym zdjęciu wyglądała, jakby była w ciąży, no seryjnie. Tak brzuszek jej się odznaczył, nie?
się także nieco więcej na temat zarobków Murcix po rozpadzie ekipy. Jak przyznała, na początku odczuła ten spadek, natomiast teraz czuje, że wszystko wraca do niej ze zdwojoną siłą, co zresztą kiedyś przepowiedział jej tarocista jeszcze przed rozpadem ekipy. Ja osobiście miałam gigaciarki, jak o tym opowiedziała. Na koniec Marta poruszyła temat swojej książki Live i zarzutów na temat
Czemu? No ale że co, że po prostu miała dużo pieniędzy, raptownie został spadek i teraz mocno odczuwa ten brak pieniędzy, tak?
napisania jej przez Ghostwritera. Przyznała, że są one dla niej kompletnie z czapy, bo nigdzie nie ukryła informacji, że taka pomoc podczas jej tworzenia była obecna, a nawet całkowicie
O, kurwa macie, ja jestem analfabetą, ludzie kochani. Ja jakbym napisał książkę, Mam swoją historię, którą mam w głowie i też dużo napisałem o niej tak swoją drogą. To powiem wam szczerze, poszedłbym do specjalisty, który by mi poprawił tekst po prostu, bo pełno błędów pewnie by tam jest, nie? Tarocista Cynku, słuchaj, ja jej nie wróżyłem, ale zawsze mogę.
Otwarcie mówiła o tym w swoich materiałach.
Kurczę, ja trochę tego nie rozumiem, bo ja nigdzie nie ukrywam tego, że ja to napisałam z ghostwriterem. Ja wszędzie to komunikuję, nie daję nigdzie narracji, że ja tą książkę napisałam.
Dodatkowo powiedziała, że w przyszłości chciałaby coś wydać już w 100% samodzielnie, ale tak naprawdę dopiero czas pokaże, czy to się faktycznie wydarzy. Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie.
Dawaj, dawaj, Friza.
Uniwersum ekipy rozwija się coraz bardziej i to na różnych płaszczyznach. Od filmików z łapania Pokemonów rozwinęło się to do takiego stopnia, że zaczęli oni tworzyć swoje własne produkty, które pewnie dobrze znacie, a nawet wypuścili film 100 dni do matury, który trafił do kin i przebił okrągły milion widzów. Jak się okazuje, tym razem postanowili otworzyć lokal gastronomiczny. Ogłosił to na swoich social mediach Przemek Pro, który zajmuje się jego promocją oraz przedstawia to miejsce jako swój lokal pod nazwą Viral Kebab. Jak sam powiedział, na razie jest to otwarcie beta, a dopiero za jakieś 2 tygodnie wszystko będzie idealnie dopięte.
Mhm.
Mimo tego można już przyjść i przetestować serwowane jedzenie, na co zdecydowało się
Znaczy, no dziwny wystrój, jak mam być szczery. Ja nie lubię takich fiołkowych wystrojów. Ja bardziej, moje klimaty to są ciemniejsze. Ciemne drewno albo jasne drewno, ale ciemne ściany, no, wiecie, roślinność, zieleń. Te klimaty mnie bardziej jarają, a nie jakieś takie kurwa biało, kolorowe, o Jezu, jak dla dzieci, nie?
całkiem sporo internautów.
Lokal prawie pełny jest Wisia i każdy może tutaj z ulicy przyjść, nie ma problemu. Karmelicka 52. No i jaram się.
Niewiele osób wie, że Przemek nie jest jedynym właścicielem, a udziały są podzielone jeszcze między Friza, pewnego Kamila i spółkę Ekipa Management. Lokal ma być zadbany, mięso kraftowe, a składniki jakościowe, tak aby jak najbardziej sprostać oczekiwaniom klientów.
No widać, że jest zadbane, no.
Jednak część osób mimo wszystko narzeka, że nie ma tam opcji wege, a niektórzy zwrócili uwagę, że lokal wygląda
Ja pierdolę, kebab wege, weźcie się, pierdolnijcie, nie? Pierdolnijcie się w głowy. Kebab to kebab, a nie wege, kurwa, kebab. Idźcie sobie do wegetariańskich kebabów, a nie tam. Dobrze, jak kraftowe mięso, kurwa, to jak macie... A idź w pizdu, nie macie mózgów.
bliźniaczo podobnie do pewnej amerykańskiej sieci restauracji. Jak czytamy w komentarzach.
No McDonaldu, nie?
1 do 1 pożyczony wygląd restauracji Popeyes. Gdzie falafel opcja?
A Popeyes to nie znam.
Szkoda, że nie ma opcji wegetariańskiej. Jednak jak się okazało, nie jest to największy problem. Lokal odwiedził Książulo, spec od tematów jedzeniowych, z którego zdaniem, patrząc po zasięgach, liczy się naprawdę duża część internetu. Klasycznie jak na jego poprzednich filmach zrobił test faworyzacji i porównał kebaba kupionego przez Mualana do tego kupionego przez siebie w obecności kamery i uwaga, wyszły pewne nieścisłości. Kebaby mocno się od siebie różniły, a waga na tyle odbiegała od normy, że Książulo definitywnie wskazał faworyzację w tym lokalu, co oczywiście wywołało całą
Oho. Oho.
O, to jest strzał w kolano każdego tego. Każdego lokalu. Oj, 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 w chuj, w chuj mocno pojechali.
Nieprzychylnych
Ja podejrzewam, że Friz powie, no usunąłem już tego człowieka, który to zrobił. Chciał się popisać, wiecie jak to jest. To nie nasza wina.
komentarzy. I tak właśnie ma się tabela kalorii do tego wszystkiego. Jedna wielka ściema, bo i tak nie wiadomo, ile się dostanie. Zaplanowali otwarcie za 2 tygodnie, ale książulo im zrobił otwarcie już dzisiaj. Jeszcze się nie otworzył, a już trzeba będzie zamykać.
Grubo.
Chwilę po publikacji filmu wydarzyło się coś niespodziewanego, ponieważ sam Friz postanowił wyjaśnić zaistniałą sytuację na swoim Instagramie.
Oho.
Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że Karol najczęściej daje dramom pożyć, a później naturalnie się wyciszyć, bez dodatkowych odpowiedzi i podsycania, a tym
No on po prostu się troszeczkę wystraszył, ponieważ no nie oszukujmy się, książulo, jeżeli chodzi o lokale w Polsce, ma przeogromną siłę. Jeśli on mówi, że jest faworyzacja, mało kto tam pójdzie, taka jest prawda, no, kto obejrzał przynajmniej materiał.
razem zdecydował się wręcz wytłumaczyć z pomyłki i zapewnić, że po obejrzeniu nagrania z kamer wyciągną konsekwencje wśród pracowników.
Słuchajcie, tak jak mówiłem, jest afera, bo wydarzyła się rzecz, która się wydarzyć nie powinna i do której z czystym sumieniem zaraz, właśnie teraz się odnoszę. Okazało się, że książulo dostał za dużego kebaba. Od razu jak to zobaczyliśmy na filmie, zaczęliśmy analizować, co się wydarzyło, bo my od samego początku mówiliśmy pracownikom i też cała komunikacja u nas wyglądała tak, że nie ma takiej opcji. Jakby mamy też tabelę kaloryczności, mamy swoje gramatury, ważymy każde mięsko, nie ma takiej szansy, że ktoś będzie faworyzowany. Jakby totalnie się na to nie zgadzam, nie zgadzałem, nie będę zgadzał. Zresztą byłoby to idiotyczne, przecież oglądam też książula, <laughs> jakby wiem, jak on testuje te kebaby i na przykład idzie do Hajzera i dostaje 2 razy większego, no byłaby to totalna głupota.
No tak, no.
Więc chciałbym też ogłosić, przeprosić przede wszystkim, że coś takiego się wydarzyło i też powiedzieć, że my od momentu publikacji, kiedy to zobaczyliśmy, odpalamy kamery, wszczynamy śledztwo u nas wewnętrznie, no i na pewno zostaną wyciągnięte konsekwencje.
Przemek Pro także wypowiedział się w tym temacie, potępiając oczywiście takie zachowanie i zapowiedział, że nagra wraz z Karolem film z przeglądu kamer, w którym mają wyjaśnić, jak to wszystko wyglądało.
Znaczy dobrze, że nie wiecie, że nie szedł w to i że po prostu przeprosił, no to jak dla mnie, no to dużo lepiej mu to zyskuje. No ja rozumiem też pomyłki, ale wydaje mi się, że nowo otwarty lokal, nowi pracownicy i oni by raczej nie ryzykowali sobie dawania czegoś, czego nie uzgodnią <laughs> z menadżerem tej restauracji. No nie wiem, no przynajmniej u mnie by było coś takiego nierealnego, jeżeli ktoś... Nigdy nie wysyłamy sami z siebie jakichś rzeczy, nie dajemy więcej. To musi zatwierdzić menadżer. Tylko i wyłącznie. Tak to działa na restauracjach, tak to działa ogólnie na kuchni, tak to działa na głównych kuchniach, na kuchniach restauracyjnych, gdziekolwiek byście nie ten. W firmach różnych zawsze działa tak, że menadżer.
Zwykły pracownik, robiąc kebaba, ma ustalone zasady, których się trzyma, tak? Natomiast jeżeli on ma te zasady złamać i przekroczyć coś, to się pyta menadżera. I menadżer ten, więc ja podejrzewam, że tutaj menadżer chciał popisać się i tak dalej, może chciał dobrze, ale wyszło gorzej, nie? Ale bym jej anal terror zrobił, Marcin? W sensie tej typiarce? No ładna jest.
Internauci od razu przejęli się losem pracowników. Ktoś szybko stracił pracę. Za co siedzisz? A, no bo za dużo dałem mięsa książulowi. Nie da się ukryć, zabrzmiało to całkiem poważnie. Natomiast można
Ty, no ale dobrze, że całkiem poważnie, no bo to właśnie w tym... Słuchajcie, to możemy się śmiać, ale w tym momencie książulo zaorał kebaba Friza. Przez jakiegoś pracownika, któremu się w dupie poprzewracało i dał mu za dużo, tak? I to pewnie menadżer był. Więc to są ogromne koszta. Założenie takiej restauracji to nie są malutkie pieniążki, prawda? Wypromowanie tego to też nie są małe pieniążki. Więc w tym momencie książulo traci gigantyczną sumę pieniędzy. Ja się nie dziwię, że chce konsekwencje wziąć dla pracowników. Absolutnie, sam bym to zrobił.
też zauważyć zdania, że ta cała afera może być tylko i wyłącznie ustawką. Zapewne wszystko wyjaśni się po filmie zapowiadanym
Ja bym nie ryzykował przy takiej ustawce, kiedy jeszcze chodzi o książula, nie? No nie ryzykowałbym.
przez Przemka. Także jeżeli dowiemy się czegoś nowego, to oczywiście Was o tym poinformujemy, dlatego subskrybujcie kanał, koniecznie wbijajcie na nasze Instagramy, zostawcie
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Zostawiłem wszystko dla statystyk, więc bomba jest.